Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. 1000 IBU pod tytułem Czy w Polsce będą zamykane browary? Do nakręcenia tego odcinka zainspirowała mnie dyskusja na Browar Biz, gdzie jeden z forumowiczów zasugerował, że szykują się nam zamknięcia browarów. Wbrew pozorom nie chodzi o browary kraftowe, chociaż czasami można by odnieść wrażenie, że niektórzy już czekają, zagryzają pazury, kiedy wreszcie ktoś zbankrutuje, jakiś browar rzemieślniczy albo chociaż kontraktowy. Nie, wbrew pozorom chodzi o browary koncernowe. W pierwszej chwili sobie myślałem, bez sensu. Czas zamykania browarów już jakby za nami. Czas konsolidacji branży, browary już mają swoje jakby podzielony jakby rynek, mają swoje browary, mają już to wszystko pochytane, więc raczej wątpię. Aczkolwiek, jak się zacząłem zastanawiać, to doszedłem do wniosku, że jest to możliwe. To znaczy, nie mam wiedzy na temat tego, czy będą zamykane, czy nie będą zamykane. Ale zacząłem się nad tym zastanawiać, doszedłem do wniosku, że mogą być zamykane, albo że byłoby korzystne dla koncernów, żeby zamknąć browary. Co nie znaczy, że je zamkną. Ale o tym za chwilę. Dlaczego? Ano dlatego, że jak powiedział prezes Kompanii Piwowarskiej, 2014 rok był rokiem bardzo trudnym dla branży piwowarskiej. I pomimo tych trudności jakoś tam już pierwsze efekty działań przynoszą efekty. Przypomnę, że w 2014 roku polska branża piwowarska pobiła rekord produkcji piwa. Wyprodukowano 39 milionów hekto, więcej niż 100 litrów na głowę. Wzrósł eksport, powstało ileś tam kilkaset innowacji, 500 innowacji, nowych, nowych browarów, nowych piw, jak nawet na konferencji, prawda, przez ZPPP przeprowadzonej powiedziano. A tymczasem prezes mówi kompanii piwowarskiej Andrew Highcock, że Jest ciężko, jest ciężko. A no dlaczego jest ciężko? Ano dlatego jest ciężko, że kompania piwowarska podała właśnie w tym samym artykule, to jest takie podsumowanie jakby roku obrachunkowego, oni mają rok obrachunkowy, kończy im się koniec kwietnia, przepraszam, koniec pierwszego kwartału, czyli kwiecień, no teraz podali. No i okazuje się, że kompania piwowarska utrzymała pozycję lidera, ale mają 36% rynku. Podczas gdy jeszcze parę lat temu, z 5, mieli 42% rynku. Oczywiście ten rynek trochę urósł, bo tak jak powiedziałem, teraz jest największy, jak do tej pory był. Wyprodukowaliśmy najwięcej piwa w historii. W całym, po prostu, w całych dziejach. Najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej tak. Nawet jakbyśmy się cofnęli gdzieś do jakichś tam czasów, prawda, Jagiellonów, to zapewne, jeżeli chodzi o miliony hektolitrów, to teraz wyprodukowaliśmy więcej. A tymczasem, prawda, dramat. Co się wydarzyło? Otóż jak kręciliśmy film Jestem piwowarem domowym, to wtedy, analizując, to był 2009 rok, czy 10? 9. Analizując różne dane, tam była taka fraza w tym filmie, była browary koncernowe posiadają w Polsce ponad 90% rynku. I tak było. Dzisiaj posiadają 82%. To jest zjazd praktycznie o 10% w dół. I co się okazuje? Okazuje się, że wtedy w latach, pierwsza dekada XXI wieku, browary miały wolne moce produkcyjne w wielu browarach, ale liczyły na to, że rynek będzie cały czas rósł, bo on rósł. No, zresztą on rośnie, <laughs> tylko że nie dla nich. Przez te ostatnie 5 lat generalnie urośli mniejsi, czyli grupa Van Pura, która szczególnie do dyskontów sprzedaje bardzo dużo piwa, urosła Perła, urósł BRJ, gdzie wielu browarów w ogóle wtedy nie było jeszcze z grupy BRJ. To są oczywiście dużo mniejsze kwoty, ale razem to się już zbiera. Najwięcej, myślę, że najwięcej zyskał Van Pur, przez to, że bardzo dużo tłucze tego piwa marketowego. Dużo też sprzedaje na eksport. Co ciekawe, z tych trzech koncernów, czyli Kompania Piwowarska SABMiller, Grupa Żywiec Heineken i Carlsberg Polska, czyli Szczecin, Sierpc i Okocim, najwięcej zyskał ten trzeci. Bo ja pamiętam, że oni mieli udział w rynku około 14% wtedy, teraz mają chyba z 18 albo nawet gdzieś koło 20. Także najwięcej zyskał Carlsberg.
A tymczasem naprawdę w kompanii, no jeżeli udział w rynku w ciągu paru lat spada z 42 do 36, to to jest po prostu dramat. Dla nich to jest dramat. I co się okazuje? Okazuje się, że oni teraz, według ich wyliczeń, produkują 13 milionów hektolitrów. Tymczasem ich browar w Tychach ma około 8 milionów hekto wydajności rocznej. Poznań ma gdzieś mniej więcej tyle, trochę mniej, gdzieś około 7, to już daje 15. I mają jeszcze browar w Białymstoku, który ma ponad 3 miliony hekto chyba. Zresztą to jest nieważne. Ważne jest to, że mają sporo za dużo. I do tej pory cały czas mogli sobie myśleć, że kiedyś może wzrośnie, to wykorzystamy. Ale zaczyna im w oczy zaglądać, że chyba już nigdy nie będą więcej sprzedawali. Oczywiście będą próbowali zwiększyć marżę, będą próbowali zamiast zarabiać na piwie tam 10-20 groszy, to może się uda z 80 zarobić na jakimś książęcym i tak dalej, ale milionów hektolitrów już więcej nie będą sprzedawać, dlatego że rynek niestety się troszkę od nich odwraca. Musieliby zacząć tłuc do marketów. To jest teoretycznie możliwe, bo przez jakiś czas na przykład Carlsberg produkował chyba 3 korony dla Orlenu, jeszcze dla kogoś tam jakieś piwo. Także teoretycznie nie ma problemu, żeby kompania piwowarska tłukła jakieś piwo do Biedronki, aczkolwiek oni wolą jednak tam sprzedawać tyskie niż jakiegoś Fassberga. Więc mówi się o tym, że browar, jeżeli chodzi o lidera rynku, że browar w Białymstoku jest do odstrzału. I teraz jestem przekonany, że ze względów ekonomicznych dla browaru, dla kompanii piwowarskiej byłaby to racjonalna decyzja. Ale wyobraźcie sobie teraz, że browar w Białymstoku kojarzony z liderem rynku, z piwem, które jest liderem rynku, a liderem rynku obecnie jest Żubr, który stanowi ponad 10% sprzedaży, ponad 10% rynku. 1 na 10 piw w Polsce kupowanych to jest Żubr, nawet częściej. Wyobrażacie to sobie? Więc wyobraźcie sobie teraz, że zamykany jest browar w Białymstoku. Lokalna społeczność na pewno z tego szczęśliwa nie jest, bo oczywiście pracowników da się jeszcze jakoś ugłaskać, da się im tam odprawy i oni powiedzą, o dobrze, dobrze. Ale już władze lokalne, którym spadają pieniądze z podatków, ale już kooperanci, no nie będą z tego szczęśliwi. I o ile jeszcze 10, 15, 20 lat temu zamykanie browarów przechodziło jakby bez większego echa, to jestem przekonany, że dzisiaj, zaraz po ogłoszeniu takiej informacji, że będzie zamknięty browar w Białymstoku, powstaje grupa na Facebooku, bojkotuje kompanię piwowarską, nie kupuje Lecha, niczego, Żubr tylko z Podlasia i tak dalej, i tak dalej.
Naprawdę mogliby sobie nasrać w papiery. Naprawdę mogliby sobie narobić bałaganu i strasznie czarnego PR-u. Ludzie by ich po prostu znienawidzili. I to <laughs> jest ryzyko, że jeszcze bardziej by im spadło. Więc sądzę, że choćby z tego powodu tę decyzję będą odwlekać, jak tylko się da. Być może rzeczywiście nigdy jej nie podejmą. Aczkolwiek przy tych wszystkich nadmiarze mocy produkcyjnych oni musieli rozbudowywać browar w Poznaniu po to, żeby móc w Poznaniu warzyć mniejsze warki różnych piw, tak? Reców różnych smaków, może książęcego, może jeszcze czegoś tam innego. Także na pewno im nie jest łatwo podjąć tę decyzję, ale na pewno by chcieli. Na pewno by chcieli zamknąć, ale się boją. Myślę, że się boją. W grupie Żywiec z kolei tam postawiono tezę, że do odstrzału jest Leżajsk i że Elbląg wypromuje piwo EB i potem razem z tym piwem EB zostanie sprzedany. Więc ten scenariusz z EB wydaje mi się dosyć księżycowy. Dlaczego? Dlatego, że browary nie zwykły z własnej woli sprzedawać komuś i dawać komuś na dzień dobry kawałek tortu, zwłaszcza z marką, i żeby on tutaj się zaczął rozpychać na rynku, więc zabierał im. Więc praktyką taką standardową jest sprzedanie, my tutaj, prawda, sprzedajemy nieruchomość, ale z zastrzeżeniem, że już do końca świata jeden dzień dłużej nie wolno tu warzyć piwa. Tak było na przykład z Braniewem. Braniewo zostało z takim zastrzeżeniem sprzedane do doktora Wita, tylko że doktor Wit został kupiony przez Fortunę i Fortuna już nic nie podpisywała. Nie browar, Agros Fortunę, tych od soków. Teraz notabene Agros Fortuna został kupiony przez Maspex. To jest w ogóle taka fuzja, jakby w Polsce kompania piwowarska przejęła GŻ. Niesamowita w ogóle koncentracja rynku w sokach. No ale zostawmy soki. No i także pomysł o tym, że oni Elbląg sprzedadzą i razem z marką, wydaje mi się księżycowy. Z drugiej strony, z tego co ja pamiętam, to Elbląg jest dosyć małym browarem, bo on tam waży jakieś 1,5 miliona hekto chyba, a może chyba z 3 miliony ważyć. Natomiast no, takie browary jak Żywiec czy Warka, one są na maksa nowoczesne, na maksa duże, ważą też podobnie jak Tychy i Lech, czyli gdzieś tak 7-8 milionów hekto. Więc tym bardziej też jakby tam są, mogłyby przejąć spokojnie te marki i z Elbląga, i z Leżajska, tylko wydaje mi się, że właśnie Leżajsk, ze względu na to, że ma dużą efektywność, tam była na przykład taki paradoks, że mimo że Elbląg jest mniejszy, niż Warka czy Żywiec, to oni produkują taniej, bo są bardziej wydajni. Oni mają bardzo niskie zużycie wody, no bardzo różne tam, w ogóle są liderami gdzieś tam w całej grupie Heineken na cały świat, więc nie sądzę. Natomiast jeżeli chodzi o Leżajsk, to o Leżajsku się mówi już od dobrych, dobrych paru lat, o tym, że jest do odstrzału. No i nie wiadomo, nie wiadomo. W przypadku Leżajska aż takiego problemu nie ma, no bo tam tak naprawdę to piwo Leżajsk, no to jest oczywiście w Biedronkach, ale ono nie ma takiego... Znaczy, to mogłoby być problemem, ale jednak jest to piwo marketowe. To nie jest piwo, które ma na rynku nie wiadomo ile procent, tak jak Żubr ma ponad 10% rynku, Leżajsk aż tyle nie ma. Więc myślę, że to jest w jakiś tam sposób realne, ale też nie jest to sytuacja taka, że oni bardzo by może chcieli zamknąć, ale tam też związki zawodowe, ewentualne to nie jest takie proste wszystko. Wreszcie mówi się, że również czwarty na rynku, czyli Wanpur, zamierza zamknąć browar. Wanpur jako czwarta grupa piwowarska, lider jakby tych piw marketowych i eksportu, ma 5 browarów aż. I porównując to do grupy, do kompanii piwowarskiej, która ma 3, a jeden by chciała zamknąć, grupy Żywiec, która obecnie ma 4, bo Cieszyn już został jakby wydzielony, no i Carlsberga, który ma 3, to oni produkując dużo mniej mają 5. No więc na logikę rzecz biorąc, Wanpur ma browar Wanpur w Rakszawie, Łomże, Broka w Koszalinie, browary górnośląskie w Zabrzu, no i właśnie ten nieszczęsny Jędrzejów, dawny browar Strzelec. I chyba ten browar Strzelec właśnie jest takim, jakby kogoś mieli zamknąć, to raczej ten browar. On chyba jest najmniej zmodernizowany przez nich. Też nie powiedziane, że to zrobią, bo jeszcze niedawno słyszałem taką wypowiedź, że w Wanpurze żałują, że nie kupili Braniewa, jak Namysłów je kupił. Tylko podejrzewam, jakby żeby kupili Braniewo, to na pewno by coś by musieli zamknąć. Więc paradoks polega na tym, że w sytuacji, kiedy browary się otwierają jak grzyby po deszczu wyrastają, z drugiej strony browarom kontraktowym brakuje wolnych mocy produkcyjnych. Chętnie by produkowały, wiele browarów chętnie by otworzyło swój kontrakt, ale nie mają gdzie. Nagle całkiem realne się wydaje coś, co wydawało się, że już odeszło w zupełną przeszłość, czyli zamykanie browarów.
Ale mówię, wydaje mi się, że to już nie są te czasy, koniec lat 90., początek XXI wieku, tylko mamy czasy Facebooka, social media i tak dalej i obawiam się, sądzę, że to by się bezboleśnie dla tych koncernów nie odbyło. Odbyłoby się to bardzo boleśnie i dlatego oni tego być może nie zrobią. Być może nie zrobią, bo potencjalne straty, no mówię, szczególnie w przypadku na przykład Białegostoku, no byłyby koszmarne, koszmarne. Mogłoby się... Nikt nie wie, jak ludzie się zachowają. Może być tak, że po prostu no, nagle poleci na pysk sprzedaż żubra, bo Janusze się dowiedzą, że ej, ale to ten żubr to nie jest zawsze z Podlasia, tylko może być z Poznania, z Tychów albo z Białegostoku. A jeszcze teraz się okazuje, że Białystok chcą zamknąć, a przecież żubr występuje w puszczy, to w jakiej kurwa puszczy będzie występował teraz? Knyszyńskiej? Także no jestem... Powiem tak. Każdy browar zamknięty to jest jakiś tam ból. Nawet serce mnie boli, że na przykład Paulanera zamknęli, przenieśli poza Monachium. Z drugiej strony, no taki Białystok ani ziębi mnie, ani grzeje. No. Owszem, jest to zabytkowy browar, jest tam jakaś historia, ale oni nic nie warzą, totalnie nic nie warzą, co by mnie interesowało. Jako piwosza, biergika, no. Nie warzą porteru, nie, no nic nie warzą, no. A jak kiedyś powiedziałem, warz wyśmienite piwo albo giń, więc podobnie na przykład nie wzruszyłoby mnie zamknięcie Jędrzejowa. No, powiem szczerze, ja się ostatnio zastanawiałem jakiś czas temu, czy ten Jędrzejów w ogóle funkcjonuje, czy nie funkcjonuje. Bo tam, ja nie wiem, co tam się warzy. No, warzy się jakieś piwa marketowe. Podpiwek Jędrzej chyba z Jędrzejowa. Więc no kurczę, trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Myślę, że gdyby mogli bezboleśnie to zrobić, że wiedzą, że na pewno nic im się za to złego nie stanie, to by zamknęli. Naprawdę zamknęliby, bo po prostu skończyły się czasy wzrostów, skończyły się nienadążania z produkcją, skończyły się czasy produkowania coraz więcej milionów hektolitrów, milion. Niestety, rynek już tak naprawdę więcej niż te 100 litrów na łeb nie wypijemy. Nie wypijemy. Raczej demograficznie można oczekiwać, że będzie spadać, dlatego że młodzi wyjechali do Londynu i tam do Irlandii. Owszem, tam im wysyłają to tyskie, ale to taki pic na wodę fotomontaż. Zresztą tyskie na eksport słyszałem, że było warzone w Grolszu w Holandii. Żeby zaoszczędzić na transporcie choćby. Więc Demograficznie raczej będzie nam to spożycie spadało. Obecnie jesteśmy na czwartym miejscu na świecie za Czechami, gdzie jest 140 litrów na głowę, Niemcami i Austrią, gdzie jest około 104. No i podobnoż przegoniła nas Estonia. Przy czym ja bym tam Estonią się nie ekscytował, bo tam Finowie po prostu na promach przypływają i wychlewają im to piwo. To jest taki mały kraj jak u nas cała aglomeracja warszawska, więc... No ale przegonili nas. Więc no nie bardzo mnie to spędza mi to sen z powiek, aczkolwiek dla branży mogłyby to być jakieś perturbacje, jeżeli by taka kompania piwowarska czy taka grupa Żywiec zamknęła taki browar jeden z drugim i ciekaw jestem ze względów jakby poznawczych, jakby to wyglądało, jakby to przebiegało, ale myślę, że nie poszłoby im tak łatwo jak do tej pory. Więc ciekaw jestem waszego zdania. Czy jest się czym ekscytować, czy w ogóle ani nas to ziębi, ani grzeje, bo nas interesuje jakby to, jakie nowe piwo wypuści Pinta, czy Ale Browar, czy ktoś inny. Czy jaki nowy browar rzemieślniczy powstaje, a nie czy tam jakiś koncernowy się zamyka, czy nie zamyka. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No to było wszystko. Do zobaczenia. Cześć.